Rozmowy i komunikacja po angielsku idą Ci całkiem nieźle, ale gorzej z pisaniem. Zastanawiasz się, gdzie w zdaniu postawić przecinek? Czy w beginning to jedno n, czy w it's powinien być apostrof? No i co jest nie tak z tą angielską wymową? Dlaczego w night nie wymawiamy k, a island to nie Island? W angielskim sporo mamy takich dziwnych rzeczy, których nieznajomość szybko ujawni Twoje językowe braki. No chyba że skorzystasz z mojego kursu. Cześć! Nazywam się Emilia Kotajny, jestem lektorką języka angielskiego i z pasją uczę tego języka innych. Mój kurs będzie dla Ciebie szczególnie pomocny, jeżeli sporo piszesz, jesteś na przykład studentem angielskiego, nauczycielem, kontaktujesz się mailowo z zagranicznymi klientami lub tworzysz dokumenty po angielsku. Okej, ale czego konkretnie się nauczysz? Pokażę Ci, jak poprawnie stosować przecinki, apostrofy, kropki i inne znaki interpunkcyjne. Zobaczysz, co zrobić, aby nie myliły Ci się homofony, czyli identycznie brzmiące słowa, które różnią się pisownią, na przykład your i your. Przejdziemy przez rozbieżności między pisownią a wymową, jak thought i though, oraz rozprawimy się z niemymi literami, bo przecież takie come wymawiamy bez b. Porozmawiamy również o różnicy między pisownią amerykańską i brytyjską. Wszystko na praktycznych przykładach, w których zwłaszcza nas, Polaków, łatwo przyłapać na błędach. To jak? Gotowy na naukę? Dołącz do kursu już teraz. Opanuj ważne zasady pisowni i interpunkcji i podnieś swoje umiejętności językowe na wyższy poziom. Do zobaczenia!